Witam. W kolejnym odcinku na moim kanale dzisiaj recenzja takiego czołgu imperialnego, więc przejdźmy sobie do wszystkich tutaj jego ukrytych funkcji i tak dalej. Tutaj mamy takie działka, nie możemy tak ruszać.
Mamy z jednej strony, mamy z drugiej strony. Co dalej? Mamy tu z tyłu takie działko, nim też możemy obracać. Dodatkowo jeśli tak tutaj zrobimy, no to tutaj z tyłu możemy umieścić naszego jednego szturmowca i on tu będzie sobie siedział i z tego działka strzelał.
Dobra. Tutaj mamy taką jedną klapę, możemy udawać, że ktoś wtedy wchodzi, albo po prostu takiego szturmowca tu umieścić, żeby sobie tutaj stał.
Tutaj mamy samą taką klapę, która już prowadzi do środka naszego czołgu. No i otwierają się tutaj takie, można powiedzieć, drzwi to są.
Też możemy jednego szturmowca umieścić. Ale okej, zamykamy. Tutaj mamy jeszcze taką większą klapę. Mamy jakieś panele sterowania, no i tutaj może być taki kierowca. Mamy kolejne działka. Także ten czołg jest zabezpieczony. Co jest w czołgu? Po bokach mamy takie, o, mamy takie skrzynie imperialne z bardzo ładnymi nadrukami po obu stronach. Proszę zobaczyć. No i przejdźmy może do figurek. Mamy figurki dwójki szturmowców. Tych właśnie dwóch szturmowców. Takiego jakby dowódcę, który się będzie przewracał. Ale dobra, za chwilę sobie pokażę wszystkich. No jakiegoś takiego zioma, to w sumie nie wiem kim jest, ale dobra, przechodzimy.
Teraz muszę zdjąć kamerę. Czekajcie chwilę. No więc tak wygląda nasza pierwsza figurka. Ma bardzo fajne żółte nadruki.
To takie coś, co informuje o jakimś tej randze. To coś na plecach. No i zdejmiemy hełm, spróbuję dwoma palcami. To będzie mistrzostwo, jak mi się uda. Mamy taką głowę. Troszkę inną niż zazwyczaj. No ale dobra, przechodzimy dalej. Dwójka szturmowców. Oni się pewnie niczym nie różnią, jeśli chodzi o zbroję, ale oni mają dwie różne głowy. To jest fajne, bo zazwyczaj mieli takie same. A tu mamy jeszcze panią szturmowiec nawet. Mamy coś takiego pana. Ma bardzo ładną szatę, bardzo ładne nadruki na niej ma. No i po prostu fajnie to wygląda. No i mamy jeszcze jedną rzecz do całego zestawu. Jest to takie działko, z którego ten dowódca może strzelać, bo on sam nie ma broni. No i jeśli chodzi o ten odcinek, to tyle. Mam nadzieję, że się podobało. No i zobaczymy się w kolejnych filmach. Czołem!